Siemano, z tej strony eMPlay, to jest Diablo trzy i dzisiaj mam wam do zaprezentowania klasę, jaką jest Demon Hunter. Jest to łucznik, kusznik, jak kto woli z czym biegać. Ja obecnie biegam z łukiem, ponieważ yy, bonusy, które mam w pasywie, dają mi piętnaście obrażeń do łuku, więc to jest yy, dość yy, mocne przy takim damage'u, jaki ja mam. Plus mam yy, pasyw, który zwiększa mi yy, trzy procent krytyka co sekundę. Jeżeli strzelę krytyka, to się restartuje. I ostatni, że podczas śmierci zadaje siedemset y, obrażeń. To mi się przydaje czemu? No bo teraz gram na Inferno. Obecnie nagrywam na Piekle, ale gram na Inferno, a tam, jeżeli jest elita, to ja... Demon Hunter jest taką postacią, która potrafi nawet... Yy... O, złotnik. Która potrafi paść nawet y, dwa razy przy zabijaniu jednej elity. I to jest taka norma. Jeżeli nie padnie dwa razy, no to znaczy, że elita była słaba i tyle. Tak wszędzie jest uważany i tego się nie zmieni. Jeżeli chodzi o skille, yy, tu skorzystałem ze sztuczki, którą daje nam, którą dają nam opcję. Już chwilę. Yy, a mianowicie w opcjach yy, zaznaczamy tryb wyboru. I teraz mamy taką możliwość, że możemy sobie ustawić wybrany skill, na której chcemy, na którym chcemy przycisku. Czyli fuck. Jeżeli mam dash, strzał i wielostrzał pod jednym przyciskiem, no tutaj jak widzicie rozstawiłem sobie to na y, trójkę i czwórkę, a nie jeden z nich. Tak więc to jest jakiś plus, plus y, jeszcze mam zasłonę dymną i odskok. Co mi daje zasłona dymna? Zasłona dymna mi daje taką dość mocną mobilność, ponieważ szybciej się poruszam po mapie, a yy, zasłona dymna, nie wiem czy powiedziałem zasłona dymna wcześniej czy odskok, ale to był odskok, <laughs> więc, yy, więc jeżeli się pomyliłem, to sorry. Tak więc yy, a zasłona dymna yy, powoduje, że znikam. Znikam i jestem niewidzialny dla przeciwnika. Nie może on mi zadać żadnego damage'a. Tak tu mogę powiedzieć, że ta osoba, którą tutaj więżą, jest to matka Lei. No i z nią się wiąże też historia Diablo, że tak powiem.
Leo, moja córka.
No i mam z nią porozmawiać teraz. Dobra, questik wykonany. I znowu strasznie dużo przerywników jest w tej grze. Mi się to nie podoba. Jeżeli chodzi o bronię, to mam łuk y, żółty, który ma tam tysiąc siedemnaście damage'a i bonusy. I kołczan, też żółty, który y, bardziej poszedłem w znajdowanie itemów. Czyli mam bonusów, mam... Jezus, nie ten klawisz. W szczegółach te bonusy są na dole. Mam y, sto szesnaście procent na znajdowanie żółtych itemów. I w to sobie poszedłem.
Nic tylko by się kręciła po
To mi się liczyło w itemach, bo to jednak można na tym nieźle zarabiać. A nie widziałem nic konkretnego na aukcjach.
Musisz udać się do oazy. Otworzę dla ciebie bramę.
O, żółte. Tutaj trójeczkę sobie puścimy. No i nic ciekawego nie poleciało, choć mam męstwo nefalemów. O tym też mogę powiedzieć od sześćdziesiątego levela. To nie zależy, czy jesteśmy na piekle, czy na koszmarze. Jeżeli już mamy ten sześćdziesiąty level, za zabicie każdej takiej elity, czy to jest żółta, czy niebieska, dostajemy jeden poziom męstwa nefalemów. Wow. Dostaliśmy, no, kolejny poziom, a całe męstwo nam się odnowiło. Tak więc za to dostajemy męstwo nefalemów i to nam daje jakiś tam bonus do znajdywania magicznych itemów. I nic więcej. Ale myślę, że to i tak jest dobre, bo <clears throat> nie wiem, jak to się liczy, ale myślę, że jeżeli mam sam sto procent męstwa nef- nefalemów,
Aby to zrobić, muszę mieć więcej energii.
to mi dodaje ym, kolejne trzydzieści, nie, do, nie mnoży mi to. Nie, sorry, to byłby zły ten, bo i tak wyjdzie trzydzieści. Więc jeżeli mam dwieście procent sam z siebie, to mi nie daje sześćdziesięciu, bo trzydzieści procent z dwustu to jest sześćdziesiąt, tylko trzydzieści kolejne.
No i ślepa uliczka i jedziemy dalej. Sobie skorzystam z tych moich. Oczywiście też jest, jeżeli chcecie przechodzić yy, na achievement, czyli tam jest achievement, że w godzinę każdy rozdział, to yy, jest też pasyw, który tam daje nam, że po użyciu zasłony dymnej lub, lub odskoku yy, otrzymujemy bonus do szybkości biegania sześćdziesiąt procent. Jest to zajebiście duży bonus. Naprawdę przyspiesza nas. Tak więc tego pasywa się też opłaca dać, jeżeli yy, no, robimy tego achievementa. No i tutaj jesteśmy przy oazie bodajże. I to jest taka jedna z ładniejszych lokacji według mnie. No i nie tylko według mnie. Choć mi się bardziej podoba mm, niebo. A jeżeli chodzi o rozdziały, to mi się podoba najbardziej chyba rozdział pierwszy. Jest taki najprzyjemniejszy. Dobra, dobra. Ogólnie tak jak możecie zauważyć albo i nie, krytyki mam około sześćdziesiąt k, gdzie na przykład z dwóch kusz <clears throat> mam krytyki nie, około pięćdziesięciu z łuku. Jeżeli mam kuszę dwuręczną, ten pasyw mi daje pięćdziesiąt procent do siły krytyka. Tak więc to jest dużo i potrafię wyciągnąć nawet około sześćdziesiąt siedemdziesiąt k przy krytyku, co jest dość sporo.
Muszę mieć więcej
Ale yy, przy łuku to się inaczej sprawdza, ponieważ mam jednak większy damage bez krytyka niż z kuszy. A i tak dobrych broni nie mam, bo nie mam zbyt dużo pieniędzy. Mam tylko sto pięćdziesiąt k, co sto pięćdziesiąt k to jest naprawdę nic w tej grze. Nawet jakbyście chcieli... Fuck. O, udało mi się. Nawet jakbyście chcieli kupić broń yy, na aukcji dla, dla, yy, dla swojej postaci na niskim levelu, to i tak tutaj są takie ceny, że te bronie stoją naprawdę po pięćdziesiąt osiemdziesiąt k, co jest naprawdę nieopłacalne, ponieważ za... Jeżeli się trafi ofertę, to można dobrą broń kupić, na przykład ja ten łuk za pięćdziesiąt k, <clears throat> gdzie takie łuki chodzą po pięćset normalnie, no nie?
Pomóżmy sobie tym. No tu lekko klatki spadły, no ale no cóż. Ja nic na to nie poradzę. Nie wiem, czemu tak się dzieje, choć normalnie gram przy stu dziesięciu klatkach. Mi się zaczyna ciąć. Tam mamy jakąś skrzynię i zgaduję, że jeżeli ją otworzę, to wyskoczą jakieś potwory.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Dobra. I otwórzmy sobie ją. No i tak jak mówiłem. Nie jest to jakiś tam... Wow! Trochę się ich tu naroiło. No ale dobrze, no to już tak powyżej dziesięciu minut nagrywam. Yy, klasę zaprezentowałem, myślę, że się podobało. A jak na razie to dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i do zobaczenia.